Witam Państwa w, y, w nowej serii. Ta seria się nazywa oczywiście Minecraft i będę grał w, i, i będę grał w Minecrafta. Więc oczywiście bez przedłużania zróbmy sobie świat, na przykład tap, mm, nie wiem, tap Minecraft. Albo nie, nazwijmy go po moim kanale. Let's Play with Tap. I okej, oczywiście będzie sobie i tutaj, i, i tutaj, żeby nie było wszystko tutaj zostawiam na to myślę, stwórzmy sobie nowy świat i grajmy w Minecrafta. Fajnie? I się fajnie. A, i, I oczywiście trzeba poczekać wieczność, żeby się ten teren zbudował, więc może to przerwę. Okej, więc mogliście to zauważyć, ale gram na wersji jeden osiem jeden. Czyli, czyli najnowszej wersji Minecrafta, nie licząc snapshotów jeden siedem, ale jeden siedem według mnie psuje Minecrafta. I nie wiem, co mam tutaj. Dobra, to jest niższe na dziewięć. Okej, i tutaj możemy zauważyć, mamy nowe bloki. Granit, diorit i andesyt. Wszy- Wszystkie tutaj bloki możemy wypolerować. No, możemy wypolerować, po prostu postawimy cztery takie bloki. I tutaj już widzę węgiel. Ale muszę przecież znaleźć drzewa. A, dobra, mamy przosy. Już myślałem, że, że dostanę trochę damage'u, ale jednak nie. I nagrywam nowym programem do nagrywania. No bo tamten, no bo tamten mi się jakoś zepsuł i nie mogę tam nagrywać głosu. I jednak tak. Jak widzimy, oczywiście zbieramy y, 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 potrzebny surowiec z Minecrafta. I od razu mówię, że filmy będą trwały po dziesięć minut. Z tego powodu. Dobra. Więc zróbmy sobie, sobie Birchwood Planks. I żeby nie było, i, i nie mam żadnych modów, to jest czysty Minecraft jeden osiem jeden. Dobra, jeszcze sobie porąbiemy to. I te, i, i te deski z przosy. No, no, no super achievement. Zdobądź drewno. Jeszcze trzeba go zdobyć po otworzeniu ekwipunku. Ta logika Minecrafta. No dobra, weź. Dobra, te wykorzystam na patyki. Mam jeszcze trzydzieści patyków. Osiem ma psie, ale nie mam kości. O, konie, konie, konie! Przynajmniej z nich mamy skórę. Dobra, cool. I teraz sobie zrobimy tak. Kilof. Topór.
I... I miecz. Okay, tyle nam się jak na razie przyda. Jeszcze zrąbię to jedno drzewo. Kompletnie. Cztery. No ładnie, sześć kawałków. Dobra, ja idę po ten węgiel, bo tam był. I, i co mnie też wkurza w Minecrafcie, to to, że tego węgla jest za dużo. I, i ja czasem z takiej jednej szuły węgla dostałem y, y, z chyba... No dostałem z... No dostałem z jakichś sztuk węgla. I te, i ten Minecraft i ta silna ekologika. No chyba, że w P S jeden sześć też jest tyle węgla. LOL? Tam, o, tam wisiałem jaskinię. Sześć. Siedem. Ech, dziesięć. Dobra. Jedenaście. Dwanaście sztuk węgla już mamy. Trzynaście i mam nadzieję, że nie będzie pod spotem. No, czternaście sztuk, ale i tak nieźle. Chyba s-, yy. O! Czy tam, czy tam to nie jest ta... Yy, ta no... Czy to nie jest ten las z tymi yy, wielkimi drzewami? O, fajne, fajnie, fajnie. I, i nie będę pił koni, ale z nich jest skóra. Ale tam to z krów się weźmie. O! O, widzę trzcinę, no chyba, że to jest wysoka trafa. Nie, to jest trzcina. Dobra, weźmy sobie tę trzcinę. Mimo tylko, że jest niepotrzebna, ale i tak sobie weźmiemy. Trzcina. Wow, są to salaki. Nie będę zamieniał jej na cukier. Dobra. Wow, co jest? Co salaki? Ile mamy F P S-ów? Ile? osiem F P S-ów? I takie laki. O, no Minecraft! Dobra, idę do innego drzewa. Minecraft! Ty mnie wkurzysz. Ale dobra, pod koniec tego odcinka zwiesimy tę jaskinię. Wygląda na się koło... O, czyżby tam lawa była?
A nie, słyszę szkieleta. Tam jest lawa. Minecraft, proszę cię. Dobra, później tam pójdę. Nie chcę ryzykować. Ja nie wiem, gdzie był ten szkielet, ale może tu był. Ale wiecie, nie chcę zginąć w pierwszym odcinku i chcę zwiedzić jakąś jaskinię przy tym. A no tak, sobie weźmiemy trochę cobblestone'a. Dobra, tutaj niech będzie pochodnia. I na początek sobie weźmiemy piętnaście cobblestone'a. Ja zawsze biorę na początek piętnaście cobblestone'a. Kurde, no robię się głodny, a nie mam jedzenia. A, mok- no dobra, mogę, no mogę tam poszukać jakieś jedzenie, ale... Ale okej. Dobra, ja już sobie kamienny kilof. Miecz również kamienny. Na potwory. Ten drewniany będzie na zwierzęta. I dobra, i jeszcze piesyk. Kolejna ważna rzecz. I chodź tu, o ile żelaza. Och. Mam nadzieję, no na szczęście w Minecrafcie żelaza nie jest tyle co węgla. Ja, y, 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 najczęściej są sztył, y, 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 najczęściej można znaleźć cztery sztuki przez jedną żyłę. No ale dobra, wytnę kopanie tego żelaza, no bo to zajmie wieczność. No, już jestem, dwadzieścia sztuk. I tutaj widać, o, może tutaj coś będzie, lecz ja nie chcę żelazem zatykać. I chodź tu, cobblestone. Dobra. I jakoś weźmiemy to drugą drogą. No, Minecraft! Tam jeszcze nic nie ma. Ja myślę, że tam nic nie ma. Dobra, myślę, że na tym kopaniu skończymy ten odcinek. Jak widać, Minecraft mnie totalnie wkurzył. I myślę, że w następnym odcinku wreszcie poszukam jakiegoś jedzenia. Tylko może wydostanę się z tej jaskini. Tylko żeby Minecraft mnie nie wkurzył, a dobra. A co mnie nie wkurzy Minecraft, ha ha ha, znam twoje triki. I może następnym razem pójdziemy zwiedzić tę lawę. Więc bye bye!